Siema, ja jestem Koza, to jest kanał Koza Streama, to kolejny odcinek kariery Realem Valladolid, gdzie razem z Ronaldo, czyli Luisem Nazario de Lima, staramy się zbudować potęgę, nową potęgę w Hiszpanii, aczkolwiek oczywiście to jest projekt naprawdę długofalowy, więc tutaj głównie e, będziemy myśleli o przyszłych sezonach i to jest sezon e, bardzo mocno przejściowy, sezon, w którym budujemy zupełnie nowy skład, e, wiele transferów robimy, zresztą można zobaczyć to w podsumowaniu, że prawdopodobnie w Hiszpanii jesteśmy najbardziej aktywnym zespołem, e, wielu piłkarzy mieliśmy sprzedanych, e, no ale też teraz wielu zostało przez nas kupionych we wczorajszym odcinku, który mam nadzieję, że Wam się podobał. Nie, nie wiem, bo tutaj nagrywam na zapas, ale mam nadzieję, że cały czas ta kariera wzbudza u Was same pozytywne emocje. Jak widzicie, wiele transferowo się dzieje. Zobaczymy, co przyniosą kolejne godziny. Mam nadzieję, że ten odcinek znów przyniesie wiele Waszych łapek w górę i subskrypcji. No i oczywiście mam do Was dzisiaj pytanie. Gadaliśmy o, po, gadaliśmy o Brazylii, to z Brazylii przenieśmy się na chwilę do Europy. I mam pytanie, jaki jest Wasz obecnie grający jeszcze ulubiony portugalski piłkarz? Mój to Bilwa, czyli Bernardo Silva. Jestem ciekawy, jakie będą wasze, no jacy są wasi faworyci, więc liczę na wiele komentarzy dziś. Zobaczmy, co przynoszą te ostatnie cztery godziny okienka transferowego. Mamy propozycję transferu V z Chelsea. I to jest propozycja, na którą e, ja bym normalnie nie zwrócił uwagi, gdyby nie fakt, że że to jest Chelsea, a że e, blue is the color i że Abraham has money, to, to ja tutaj powiem szczerze, porozmawiam z nimi. Zobaczymy, słuchajcie, zobaczymy, co nam tutaj przyniesie. Jeżeli nasz agent to wynegocjuje, to ja jestem gotowy na ten transfer ee, i od razu kupię tego gościa z Szachtara, tego Tete. I jakby ja jestem przeszczęśliwy, a kolejne pieniądze e, naprawdę będą dla nas przydatne. Joaquin oferta wycofana bardzo dobrze, to mnie w ogóle nie interesuje. Tylko teraz fajnie by było się dowiedzieć, jak to wygląda, bo inaczej skończymy z ręką w nocniku. Chociaż nie, nie skończymy, no bo przecież i tak ja tą ofertę muszę zaakceptować, więc co najwyżej on by odszedł od nas w styczniu, co nie byłoby najgorszą opcją. Zobaczmy. Rozmowy spełzły na niczym, to nie jest problem, em, więc tutaj jesteśmy naprawdę zadowoleni z tego, jak to wszystko nam się poukładało. E, widzimy też, jak rozwija się nasz junior w szkółce, ale to jest junior, który raczej w przyszłości mieć u nas e, nie będzie. E, no to co, czas, słuchajcie, ułożyć sobie przede wszystkim treningi. To jest dla nas najważniejsze, żeby to teraz fajnie wyglądało. Bo tak, mamy dwa treningi dla Salisu, jeden dla Plazy, oczywiście tak to pozostać musi. No ale teraz zastanówmy się nad skrzydłowymi. Nie chcę rozwijać na razie Rodrygo, albo rozwijmy Rodrygo do osiemdziesięciu, żeby mieć jednego gościa, który będzie nas tutaj ciągnął. To nie jest oczywiście zawodnik, którego jesteśmy... E, który jest naszą, naszym piłkarzem na długo, ale na dwa lata to będzie gwiazda tego zespołu, więc warto go sobie tutaj wytrenować, no bo na nim będziemy opierali nasz, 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 nasz zespół w najbliższym czasie, więc tutaj chcę, żeby on jak najlepiej się nam porozwijał. Możemy przejść do kolejnych Treningów już za chwilę, bo mamy o tym informację. Real Madryt pokonuje rywali. No, no nic dziwnego, bo Real i Barcelona i Atletico to raczej będziemy ciągle widzieli takie informacje. Mamy nowy raport skautowski, zobaczmy, czy jest tutaj jakaś gwiazda. Okej, o tym gościu możemy pomyśleć. Nie wiem, czy będziemy go rozwijali, czy nie, ale na pewno go weźmiemy. Z tym już raczej tak nie będzie. Z tym już raczej tak nie będzie, no i z tym... Z tego weźmiemy, raczej sprzedamy po prostu, żeby zrobić sobie em, jednak jakieś pieniądze, żeby to finansowało nam wycieczki tego naszego skauta. Em, no dobra, mamy w takim razie tutaj zrobione to w ten sposób. E, pojechali na reprezentację chłopaki niektórzy, więc e, zrobimy to tak, żeby Rodrigo rozwinął nam się jak najszybciej po prostu do tych osiemdziesięciu. Wiem, że możemy rozwinąć go dalej, ale też nie w naszym interesie jest go rozwijać jakoś niesamowicie, bo my na tym nie zarobimy. Więc osiemdziesiąt jak na nasze warunki jest całkowicie wystarczające. No a potem władujemy czas w naszych piłkarzy. Sporo było też czasu przed meczem Os- z Osasuną, więc nie mam tu w ogóle oporów przed wstawieniem piłkarzy nowych do jedenastki, jak na przykład Florentino, który pojawił się w tym okienku transferowym. Tutaj zobaczymy sobie Joaquina zamiast Fede na tej najniższej pozycji, a w środku pola wystąpi nikt inny jak nowo zakupiony przez nas Salcedo, więc wygląda to wszystko naprawdę e, ekscytująco w moim odczuciu. Mamy tutaj także Kurfę. E, on co prawda nie wystąpi w tym meczu, ale tego zawodnika e, nie odstawiam, broń Boże, na, na boczny tor. Zaraz zrobimy sobie drugi skład, e, w którym będziemy po prostu e, żonglowali sobie jedenastką z z bocznymi obrońcami i też nie, będziemy mieli dwa systemy, wydaje mi się, że to będzie ciekawe. Chciałbym, żeby ta kariera taktycznie była troszkę bardziej em, zróżnicowana, żebyśmy nie grali tylko jednym zestawieniem, tylko żebyśmy tutaj starali się em, tych piłkarzy e, ustawiać w na, na różne sposoby. No dobra, jesteśmy gotowi, słuchajcie, na mecz z Osasuną, gramy tym naszym ofensywnym zestawieniem i przynosi nam to wynik dwa do jednego. Alcaraz, jak widać w tym środku gęstym, czuje się znakomicie, strzelając dwa gole dla naszych rywali, em, uderzał na was i to była w ogóle pierwsza bramka w tym meczu, więc naprawdę szacunek dla naszego zespołu, że mimo że straciliśmy pierwszego gola, byliśmy w stanie wygrać to spotkanie, co cieszy niezwykle. Mamy wyskautowanego kolejnego zawodnika, ale to był tylko taki e, jeden strzalik, który sobie zrobiłem, żeby zobaczyć, jak to e, może w jego przypadku wyglądać, ale na przykład tutaj ten gościu wykazuje wielki potencjał. Zobaczmy, słuchajcie, nic nie tracimy, wysyłając na niego skauta, e, a jest to piłkarz naprawdę niezwykle młody, więc czemu e, by sobie tutaj nie zawiesić na nim oka i zobaczyć, co z tego transferu mogłoby ewentualnie wyniknąć. E, jest tutaj włoski e, prawy obrońca. Nie jestem w takim razie zainteresowany, wiem, że on prawdopodobnie, ale wiecie co, w sumie czemu nie? Skoro to jest zawodnik, który gra w lidze hiszpańskojęzycznej, no to, no to czemu nie? Tak jak mówię, nie byłem zainteresowany za bardzo szukaniem w Serie A i tak dalej, ale em, przeszukując te rynki południowoamerykańskie, jeżeli trafiamy na kogoś, to czemu go nie wziąć? Em, no dobra, tak więc słuchajcie, rozwijamy, rozwijamy, pracujemy, bo to w tym odcinku będzie najważniejsze, żeby dzisiaj em, ładnie wejść w ten sezon, tak więc e, weźmy sobie, e, a propos e, rozwijania i układania, no utwórzmy nowy skład, słuchajcie, utwórzmy nowy skład, więc to będzie skład z czwórką, dlatego że prawdopodobnie właśnie z czterema obrońcami będziemy tam występowali.
I w tym składzie, tylko czy to jest ta czwórka, żebym sobie nie tak, to jest ta czwórka. No i w tym składzie weźmy sobie formację. No właśnie, tylko jaką? Tylko jakie zestawienie by nas tu interesowało? Wydaje mi się, że powinniśmy tutaj skorzystać wtedy z gry cztery trzy trzy ofensywnie. Tutaj dalej, dalej trzymajmy się tego ofensywnego em, nastawienia. No i wtedy na prawej obronie występowałby Porro. A wiecie co? To nie będzie. Zrobimy inaczej. Cały czas będziemy wierni temu graniu na trzech obrońców środkowych. No ale w tym przypadku po-, postawimy na e, jakby założenie z piątką z tyłu. E, tylko tak jak zwykle mamy bardzo gęsty środek pola. Tak tutaj po prostu chyba będziemy mieli ten środek troszkę, troszkę rzadszy. Tak mi się wydaje, że tak. Tak, zdecydujemy się w takim razie na pięć, e, na pięć, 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 cztery, jeden. O, to jest dobre zestawienie. Tego będziemy, będziemy stosowali. To jest moim zdaniem dobre zestawienie, kiedy będziemy mieli do czynienia z zespołami dużo silniejszymi, na przykład na Barsę i tak dalej, że wtedy po prostu jesteśmy nastawieni jednak na granie z kontry. Dobrze, ale gdzieś tu potrzebujemy wstawić sobie Florentino do tego składu. Okej. I wtedy gralibyśmy z młodziutkim Plazą z przodu, chociaż wydawało mi się, że to możemy tutaj myśleć, że on jest... No nie, no jest na pewno szybszy niż Guardiola, więc on będzie naszym takim, wiecie, graczem na długie piłki, jest silny, postawny, więc będzie sobie z tym radził. Z lewej strony wtedy Brahim, z prawej strony, nie, nie, nie Brahim, tutaj z lewej strony będzie Villa, z prawej strony będzie Rodrigo, no i gramy cały czas tutaj tą trójką sprawdzoną, w której ewentualnie będziemy mogli dokonywać innych zmian i, i tak będziemy sobie to wszystko układali. Dobra, tak więc słuchajcie, mamy to zrobione. I wygląda to naprawdę w moim odczuciu ciekawie. Jest to zdecydowanie inne, jest to zdecydowanie inne podejście niż to, które mieliśmy do tej pory. Zdecydowanie inne zestawienia z których, niż te, z których korzystaliśmy do tej pory. Więc ja jestem naprawdę bardzo zaciekawiony tym, jak ten pierwszy sezon będzie wyglądał w naszym wykonaniu. No i lecimy, lecimy. Wchodzimy w ten wrzesień i, i czekamy na mecz z Villarreal. Tak więc potem czeka nas starcie z Granadą. Villarreal jest zespołem od nas raczej lepszym, więc wyjdźmy sobie tym zestawieniem defensywnym. No i zobaczymy, jak to się poukłada, słuchajcie. Zobaczymy, jak to się poukłada. Pięciu obrońców ee, i remisujemy jeden do jednego. Znowuż strzela Alcaraz. No muszę powiedzieć, że tutaj jestem pod ogromnym wrażeniem tego, jak on się świetnie odnajduje, niezależnie od tego, jakim zestawieniem gramy, no to ten pomocnik punktuje. Salisu notuje wzrost swojej oceny ogólnej, co cieszy mnie niezmiernie. Zresztą tak samo jak rozwój Joaquina, słuchajcie. On tutaj został przez przypadek, ale ja go nie wyjmuję teraz już zupełnie świadomie z tych treningów, no bo on z każdym kolejnym jest coraz lepszy. Gramy z Granadą, więc dajmy naszym kibicom em, się pobawić, widząc tą ofensywną wersję naszej drużyny e, i zobaczymy, jak to będzie. Trzy porażki z rzędu naszych obecnych rywali i dokładają czwartą Hatem Ben Arfa, proszę bardzo, dwa gole. Cieszy to niezmiernie, ale Guardiola znów kontuzjowany i oby tym razem to nie było coś poważniejszego. Poprzednio był to wynik ewidentnie walki z rywalem, A tutaj uraz mięśnia czworogłowego. Ja zdaję sobie sprawę, że to nie jest jakaś straszna kontuzja, ale to już jest drugi uraz, więc warto zwrócić na to uwagę. Co tutaj mamy? Ostatnio jestem w całkiem niezłej formie, mówi e, Pablo, ale Pablo, nie jesteś pępkiem świata. No co mogę ci powiedzieć? Nie, nie, nie zakładam raczej, że będę cię wykorzystywał w tym meczu. E, tu wykorzystamy sobie znowuż bocznych obrońców. Chcę żonglować tymi zestawieniami też, e, no żeby Porro, a przede wszystkim żeby Kufre nie narzekał. I z Espanyolem niestety to zestawienie nie przynosi nam zwycięstwa, przynosi nam bolesną porażkę, ponieważ tracimy bramkę z zespołem z Katalonii w dziewięćdziesiątej minucie, więc to boli naprawdę e, mocno. E, przyłóż się bardziej, jeżeli zagrałeś. E, i, i co mogę powiedzieć? No mogę powiedzieć to, że przechodzimy dalej do treningów, bo to interesuje nas w tym momencie najmocniej, żeby nie pomijać tych e, jednostek. E, no i miejmy nadzieję, że będą one przynosiły przez nas upragnione rezultaty, <laughs> czyli zwyczajnie zwycięstwa. E, raport o juniorach mamy dostępny, ale to są juniorzy, którzy są w naszej szkółce i tu możemy zaobserwować, no że e, ten Diego Neves nie wygląda najgorzej, ale kurczę, z drugiej strony to jest jeden z tych przykładów, że nie wiem, czy warto go brać. No bo jednak rozwijamy cały czas innych zawodników tutaj naszych i, i do końca nie jestem przekonany. Na pewno zachwycony tym, że gra jest Salcedo, który, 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 który tutaj wszedł z marszu do podstawowego składu. My mamy propozycję e, Apy e, i to jest piłkarz, który nie wiem, co o nim myśleć. On się nie, nie pamiętam, czy ma, czy ma potencjał, czy nie, więc warto zawsze w takim przypadku jeszcze raz wrócić do tego zawodnika e, i się upewnić, czy, czy nie popełniamy tutaj błędu. A P A e, ma ofertę, ale powiem szczerze, no dziewiętnaście lat, ale on, ja go nawet dałem na listę transferową, słuchajcie, ja go nawet dałem na listę transferową, to, to zgódźmy się, zgódźmy się, Cardiff daje naprawdę, a nie, nie daje dobrych pieniędzy, przepraszam, przepraszam, no to nie, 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 nie. Jak Cardiff nam da więcej hajsu, a Cardiff ma więcej hajsu, no to wtedy ja go sprzedam, ale w innym przypadku nie ma mowy. Dostajemy też dwa scoutingi z Argentyny, Samuele Bardinelli, no okej, a przede wszystkim ten gościu mnie interesuje, no tak, ale on jest na poziomie, on jest na poziomie dobrego juniora, taka jest prawda, więc tutaj on się od juniora różni tym, że ma twarz, więc możliwe, że go ściągniemy, możliwe, że go będziemy chcieli u siebie, ale, ale to jest jak na razie melodia przyszłości, bo tak jak mówię, mamy zdecydowanie ważniejszych zawodników do rozwijania, aczkolwiek e, też nie chcę, żebyśmy e, jakoś strasznie rozwijali też, też wszystkich przez te treningi, bo często zarzucacie to, że e, za bardzo skupiam się na, na, na rozwijaniu piłkarzy właśnie e, poprzez, poprzez to, że to jest za łatwe. Słuchajcie, nie popełniam błędu. Na Atletico Madryt gramy u siebie, chcemy wyjść ofensywnie. Wyjdźmy tym mocnym zestawieniem, niech oni się zamurują, pokażmy klasę. No nie wyszło. Aspas, dwa gole, jeden z rzutu karnego, jeden z gry, ale wydaje mi się, że możemy być zadowoleni, że przynajmniej staraliśmy się postawić. Słuchajcie, chcemy być odważnie grającym zespołem w tym sezonie. Ehm, mamy być w środku tabeli, czyli mamy spokojnie sobie tutaj się kulać e, i jakby wydaje mi się, że Z takimi e, eksperymentami możemy sobie właśnie pozwalać w tym sezonie, na takie eksperymenty możemy sobie pozwalać e, i, i, i będziemy to robili w ten sposób. Mamy raport o juniorach, czy mamy wreszcie jakąś brazylijską gwiazdę, czy jest ktoś ciekawy? No na razie niestety nie ma nikogo e, fajnego. No bywa, no niestety. No, słuchajcie, bywa. E, jeszcze chciałbym tylko zaakceptować propozycję tego transferu, e, bo mamy, mamy dogadaną tą sprzedaż. Ja się zgadzam, powyżej wartości, my go nie wykorzystamy, więc niech odejdzie, nie ma najmniejszego problemu. E, bądźmy, bądźmy ze sobą szczerzy, tutaj ten gościu nie powąchałby podstawowego składu, ten gościu by nie zagrał, a my gramy teraz z Athletic Bilbao. E, no to jest zespół na pewno ciężki. E, tutaj znów wyjdziemy sobie bocznymi obrońcami, to jest bardziej kwestia też morale, nawet nie tyle taktyki. No i zobaczmy, jak to będzie wyglądało. Bilbao jest faworytem, ale remisujemy, słuchajcie, remisujemy. Rodrygo strzela, cieszy mnie to niezmiernie, a dla nich ich lider Aduriz wpisuje się na listę strzelców. Alcaraz jest zadowolony, oby ci sukces nie uderzył do głowy. Udowodnij, że mam na ciebie stawiać, udowodnij, że mam na ciebie stawiać, a A P A został sprzedany, więc kolejny milion ląduje na naszym koncie. Więc takiego A P możemy sobie za ten milion wymienić za tego Argentyńczyka, słuchajcie. Koszt jest to żaden, a zawsze jest to szansa, że odkryjemy jakiś nowy talent. Chcę, żebyśmy tutaj rzeczywiście korzystali z piłkarzy, z których, e, no, których nie kupowaliśmy do tej pory i tak, tak staram się tę karierę układać, żeby to byli zawodnicy, z którymi e, zwykle nie miewamy do czynienia, więc e, mam nadzieję, że to doceniacie. A teraz czas na mecz z... E, gramy mecz z Barceloną, znaczy mecz z Eibar, a potem mecz z Barceloną. W tym spotkaniu chce wystąpić Fede, który w ogóle nie narzeka na jego braki w jedenastce, dlatego też zobaczymy go w podstawie. Reszta składu, e, wiecie co? A reszta składu będzie zmieniona. Hatem Ben Arfa, e, chociaż nie, bo Plaza zagra z... Nie, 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 to nic tu nie zmieniamy, bo Plaza zagra z Barceloną, tak więc nie ma co się tutaj w ogóle... Nie ma co się tutaj w ogóle zastanawiać. Wychodzimy na Eibar ofensywnie, wychodzimy na Eibar po swojemu. No nie są to najlepsze mecze rozegrywane przez nich ostatnimi czasy, ale też rywale byli całkiem trudni, a my z nimi wygrywamy dwa, trzy do dwóch i Erivas strzela dwa gole. To jest coś, na co musimy zwrócić uwagę, słuchajcie, bo ja powiedziałem gościowi... Um, ja cię nie dałem w końcu? Nie no, dałem cię, dałem cię. E, ja, słuchajcie, powiedziałem mu, że ma, ma udowodnić, że mam na niego stawiać. Gościu wszedł z ławy i zasadził dwie bramy, więc nie pozostaje nam nic innego, jak wstawić go do podstawowego składu. No co mogę powiedzieć? Rodrygo za to zwolni nam zaraz sloty treningowe, co bardzo mnie cieszy. E, a my czekamy na mecz z Barceloną, jedziemy na e, Camp Nou. E, no i tak naprawdę patrzę, czy są tutaj jakieś wymagane zmiany. Tu wy, wypadałoby Olivasa wsadzić. E, tutaj chciałbym... No nie, no Salisu zagra. Tu jedyna zmiana, którą chciał, której chciałbym dokonać, będzie taka, że wskoczy właśnie Yy, że wskoczy właśnie Rivas, no bo tak jak mówię, po powiedziałem, że ma, po, że ma udowodnić swoją wartość i udowodnił, i udowodnił absolutnie. Ehm, więc jak na razie troszeczkę poza składem pozostaje e, Brahim Diaz. Ale to jest fajne, że mamy gościa, który może wejść do jedenastki i nie będzie z tym jakby żadnego problemu, więc on tutaj trochę jest dla poszerzenia kadry, na pewno będziemy go wykorzystywali jeszcze, no ale na razie na pewno on nie jest piłkarzem priorytetowym do tego, żeby się znajdować tutaj w podstawie.
Muchas gracias por su tiempo. Las preguntas comenzarán en breve.
Najwyżej go cofnie sobie Real z wypożyczenia, e, tak jak miało być. E, Nie wiem, co mam powiedzieć. No dobra, celem jest zwycięstwo z Barceloną. Ehm, coś chciałem powiedzieć.
Esas
Najwyżej go sobie Real cofnie z wypożyczenia. Znaczy tutaj się tak nie zdarzy, ale em, możemy sobie tak założyć, tak jak było w przypadku meczu, tak jak było w przypadku Ediego Nketiaha z Arsenalu, którego kanonierzy wzięli do siebie, po to, żeby go wypożyczyć, żeby grał gdzieś indziej, bo tutaj nie grał. Ehm, No a, a, a w rzeczywistości był tak dobry, jest tak dobry, że został w Arsenalu. Znaczy w oczach Artety jest tak dobry. My przegrywamy cztery do jednego z Barceloną. No niestety, tutaj jeszcze nie mamy w ogóle dojścia do tego zespołu, więc no, no porażka boli oczywiście, ale z drugiej strony jest to coś, co, co, co akceptujemy. To, co istotne, słuchajcie, to fakt, że Barcelona tam w poprzednich meczach miała zwycięstwo. Zwycięstwo z nikim innym jak Realem Madryt, więc naprawdę imponujące. I, i tutaj e, mamy wyniki El Clasico. Zobaczymy. Zobaczymy właśnie, czy to zwycięstwo miało ogromny wpływ na tą rywalizację. No bo jak zwykle zwycięstwo w El Clasico jest imponujące i to było ważne, słuchajcie, bo tutaj trzy punkty przewagi już mają nad Realem. Atletico Madryt trzyma się dzielnie. Getafe na czwartym miejscu, czyli utrzymują ten poziom, który prezentują w rzeczywistości. No okej, okej, wygląda to wszystko ciekawie. Najbliższy mecz, dam ci szansę, dam ci szansę Salcedo. Ja ciebie nie mam zamiaru z tej jedenastki tutaj wykluczać. Po prostu poprzednio byliśmy troszeczkę bardziej e, zmęczeni, więc wyjdziemy sobie czymś takim. Ty tutaj jesteś, no i jest dobrze, no i jest pięknie. Gramy z Majorką, wygrali z Osasuną, przegrali sześć zero z Realem, z nami przegrywają trzy zero i Alcaraz po raz kolejny strzela, Brahim Diaz strzela także, e, więc świetnie to wygląda. Salcedo jest zachwycony, no tutaj powiem szczerze, muszę go pochwalić, muszę go pochwalić, bo e, no zagraliśmy na zero z tyłu. Chłopak chciał wystąpić, wystąpił, e, więc no nie mogę być, wiecie, w stosunku do niego nie fair i, e, i go ochrzaniać albo mówić, że, że, że tutaj, wiecie, pracuj dalej i tak dalej, bo warto jest też się czasami ucieszyć po naprawdę sporym sukcesie. Teraz czeka na nas Deportivo Alavés. E, jesteśmy już w listopadzie, zobaczmy, co tutaj będzie. Unal jest w dobrej dyspozycji, ale nie jesteś pępkiem świata. Unal, z całym szacunkiem, ale e, no tutaj zupełnie, zupełnie nie mam zamiaru się na tobie skupiać. Ehm, a ja chciałbym się skupić a propos tego na innej rzeczy, a mianowicie, słuchajcie, e, zbliża się już zimowe okienko transferowe, w którym nie wiem, jak to będzie z naszą aktywnością, e, nie mam pojęcia, ale We-, weźcie mi sprawdźcie tego Alexa Blanco. E, nie wiem, jak to będzie zupełnie z naszą aktywnością, ale warto, warto mieć przygotowaną dla siebie, e, tutaj jakąś opcję kontraktową. Dlatego, e, zedytujmy sobie tą wytyczną. E, i nie interesują nas już młodzi zawodnicy, interesują nas piłkarze, których kontrakty wygasają. Więc chciałbym zobaczyć to, e, i chciałbym zobaczyć oczywiście wiek od dwudziestu trzech lat. E, i możemy chyba zobaczyć, słuchajcie, członków podstawowej jedenastki. E, zobaczymy w takim razie, kogo będziemy mogli znaleźć. No ale znów, em, te, e, kierunki, na kt-, do których, w, w których wyślemy naszych skautów, będą dosyć, e, egzotyczne. No bo oczywiście zostanie Hiszpania, zostanie Brazylia, zostanie Argentyna, ale weźmy sobie, wiecie co, y, jeszcze tego tureckiego skauta. Mm. Czekajcie, a czy tego możemy... Albo dobra, te trzy kierunki, te trzy kierunki. Brazylia i Argentyna, e, i Hiszpania. Tam będziemy szukali piłkarzy, którzy kończą kariery. E, wydaje się być to całkiem ciekawe. A teraz gramy z Deportivo Alavés. E, no i zobaczmy, jak to będzie wyglądało. Spotkania w kratkę. Atletico Madryt, y, i Villarreal ich pokonali, a oni nas pokonują dwa do zera. No tego się nie spodziewałem, słuchajcie. E, wysokie zwycięstwo, a w zasadzie nasza wysoka porażka. E, więc jest to coś, co, co, co mi się nie podoba. Srogie rozczarowanie, nie ty tu rządzisz. Unal, naprawdę, mam cię gdzieś, gościu. Jakby, ja wiem, że jesteś niezłym piłkarzem, ale przychodzisz mi tutaj jęczysz. Ja mam, ja mam swój pomysł na ten zespół. Jeżeli ten pomysł cię uwzględni, to będziesz grał. Rodrigo zapomniałem wyjąć z ćwiczeń. E, no i chłopak jakby cichcem, cichcem już bija osiemdziesiąt dwa za chwilę. E, więc, więc gratuluję. E, no a my teraz czekamy, słuchajcie, na to, co przyniesie kolejny... Co przyniosą kolejne tygodnie listopada. Przynoszą na pewno dużą ulgę i odpoczynek, więc w sumie nawet nieźle, że ta porażka przytrafiła się o tyle teraz, że dzięki temu złapaliśmy troszeczkę oddechu po tym. Muszę tego Rodrigo usunąć, słuchajcie. Muszę tego Rodrigo usunąć. No cały czas mam to zrobić i cały czas em, tego nie robię. Nikogo więcej nie znajdzie scout w Brazylii, ale jesteśmy w stanie na razie to przeżyć. Teraz nasze myśli krążą wokół meczu z Sewillą. Wyjdziemy na to spotkanie pięcioma obrońcami. Gramy co prawda u siebie, em, no ale to jest zespół, do którego trzeba mieć szacunek, chociaż nie jest do nas dużo wyżej w tabeli, ale jest dużo wyżej sportowo. Suso, proszę bardzo, ciekawe, ciekawe nazwisko pojawia się tu w Sewilli, ale jak widzicie, ta porażka kosztuje nas miejsce w tabeli e, czternaste, więc jest niewesoło, no bo to jest druga połowa. No a tak jak mówię, Sevilla przed tym meczem była, była dziesiąta, tutaj wskoczyła na siódme miejsce. E, te różnice punktowe nie są aż tak duże, bo zobaczcie, jeżeli my wygramy jeden mecz, tak naprawdę jesteśmy w stanie kręcić się już w okolicach dziesiątego miejsca. Przyznam szczerze, że tak jak podoba mi się w ogóle tutaj cały ten wygląd, tak w tabeli em, te kolory są bardzo, bardzo niewidoczne, a ja znowu nie wyjąłem tego Rodrigo. No cóż, no cóż, mam nadzieję, że już w jutrzejszym odcinku zniknie Brazylijczyk z moich treningów, no i że pojawią się przede wszystkim jakieś nowe nazwiska, bo bardzo możliwe, że już jutro zahaczymy o zimowe okienko transferowe, ale w tym materiale to by było na tyle. Mam nadzieję, że będziecie razem ze mną. Pamiętajcie, mamy weekend, więc są podwójne uploady, sprawdzajcie kanał, subskrybujcie, zostawiajcie łapkę w górę, jeżeli wam się podoba, ale teraz czas się pożegnać. Na razie. Piona!